17 listopada, poniedziałek, czytanie karty dnia Talii Droga Duszy. Co dzisiaj dla Ciebie? Dzisiaj dla Ciebie szczęście. Szczęście. Zobaczcie, ta spirala, która się ułożyła nam od niedzieli, gdzie w niedzielę wyszedł nam kochanek i chaos. Część z Was wpadła w lekką panikę, pisaliście do nas, a część z nas powiedziała, a może właśnie to będzie moim szczęściem. No i co się stało? Przyszło dzisiaj szczęście. Przyszło dużymi krokami, objawiło nam się piękną kartą i mówi, oto jestem, przyjmij mnie. Czy my umiemy przyjmować szczęście? Tak długo pracuję już z kobietami i wiem jedno. My marzymy o szczęściu, ale kiedy ono przychodzi, bardzo często uciekamy w panice, bo nie wiemy, co z tym szczęściem zrobić. Nikt nas nie uczy być szczęśliwym, ale wszyscy o tym mówią. To jest trochę tak, jak zaginiony Graal. Kochanie, przyjmij to szczęście. Znajdź swój sposób na to, żeby nazwać, co jest Twoim szczęściem, co jest Twoim marzeniem i przyjmij to szczęście w siebie. Jak sobie pomóc? Medytacja wybaczania, że uciekasz od szczęścia. Po prostu. Może być też medytacja usuwania lęków, że boisz się przyjąć szczęście. Ale to, co jest najważniejsze, to musisz zrobić w sobie, dla siebie, w swojej czystej duszy po prostu chcieć przyjąć szczęście. Tego Ci życzę. Z całego serca. Katarzyna Hojan.